Witam Państwa. Prognoza na święta wygląda następująco. W sobotnią noc w całej Polsce będzie mroźnie, wietrznie, ogólnie chujowo. Jeśli planujecie przedświąteczne zakupy last minute i stanie w kilometrowych kolejkach po śledzia, kiełbasę z knura i 3 litry wódki, to proszę ubrać się ciepło, piździło będzie okrutnie. Starsi ludzie, nie wychodźcie, będzie ślisko. Święta w gipsie i obitą mordą to nic przyjemnego. Zamówcie coś online. Na drogach będzie ciasno, ślisko i nerwowo. Wysyp imbecyli jest już normą. Nie trąb, odpuść. Każdy się gdzieś kurwa spieszy. Wigilia w Europie? Cóż, mało kogo to obchodzi, więc w skrócie. Zachód ma kolorowo, niestabilnie i możliwie wybuchowo, ale pogoda ciepła, bez śniegu. Imigranci z Afryki podnieśli temperaturę o kilka stopni w skali roku. Na wschodzie bez zmian, sytuacja napięta i zmienna, tak samo jak pogoda. Północ zimna jak ludzie tam mieszkający. Południe ciepłe, dobre miejsce na city break w tym roku. Wigilia w Polsce będzie mało przewidywalna. Aniołek może dać nam jakiś wytrysk śniegu, ale raczej tylko w południowych częściach kraju. Środkowa, jak i północna część kraju 0,7% szans na śnieg. Niebo może być pochmurne. Pierwszy kieliszek płynnej stali można będzie polać około 15:30, tak by pierwsza gwiazdka szybciej się na niebie pojawiła. Proszę po świątecznym wpierdalaniu tego wszystkiego, co przygotowywaliście od kilku dni, biegając i stresując się, by wszystko wyglądało wspaniale na wigilijnym stole. Wyjść na spacer, nie będzie pięknie na zewnątrz, ale na pewno spacer oczyści umysł i rozładuje emocje, na przykład po widoku zazdrosnej mordy teściowej. Kolejne świąteczne dni ciut lepsze, mniej wiatru, więcej słońca. Ważne, by na pasterkę w noc z niedzieli na poniedziałek nie wychodzić bez zaskórniaka co najmniej 40%, gdyż może zmarznąć dupsko. Proszę wpierdalać z umiarem, karetki i SOR jest potrzebny tym, którzy naprawdę potrzebują pomocy, a nie tym, co spuchli z obżarstwa i przedawkowania wódki. Dziękuję i wesołych świąt. Podobała się prognoza? Zostaw suba, a pogoda może będzie lepsza.